Kolejny znak powietrza, czyli wagi, delikatne, do końca nie potrafiące się zdecydować, nawet w błahych historiach. A w lipcu 2024 jak będą prowadzić swoje życie i co je czeka? Drogie zodiakalne wagi. Otóż sytuacja wygląda w ten sposób. Po pierwsze, część z Państwa niestety doświadczy przykrych zdarzeń związanych ze sprawami zawodowymi. Tarot mówi w ten sposób, że jeśli wasze losy do tej pory, zawodowe losy oczywiście, były tak raz góra, raz dół, czyli tak właściwie nie było do końca wiadomo, co będzie jutro czy pojutrze, to niestety w tym czasie może dojść do wyjaśnienia sytuacji, ale to wyjaśnienie nie będzie dla Was korzystne. W każdym razie decyzja będzie na nie, na rozstanie, a nie na jakoś zalegalizowanie sytuacji niezbyt do końca wyjaśnionej. Ale to nie szkodzi. Proszę mi wierzyć naprawdę, dlatego że Tarot mówi o tym również, że efektem jak gdyby tego przykrego wydarzenia, tego rozstania, tego możliwości liczenia na coś, co jest pewne, ale dotyczy to również nie tylko pracy, ale też powiedzmy, nie wiem, sponsoringu ze strony rodziców, czy jakiejś formy bycia po prostu zaopiekowanym, jak to się mówi, to mimo tego doświadczenia przykrego również Tarot mówi w ten sposób, że zdarzy się taka historia zupełnie nieoczekiwana, że ktoś wam jednak poda rękę i to nie jest tak, że zostaniecie na lodzie i że nie będzie was już absolutnie nic mogło w życiu czekać. Stąd jedno zdarzenie będzie niesympatyczne, ale ono zostanie przykryte takim dla was pozytywnym. Widać również, że tak jak to właśnie wagi mają, tak nie będą Państwo wiedzieli do końca, czy w lewo, czy w prawo, czy dzisiaj, czy jutro. Ta niedecyzyjność będzie bardzo wyraźnie ciążyć nad waszym życiem i decyzjami, a właściwie ich brakiem w lipcu tego roku. Natomiast do jednego Państwa namawiam serdecznie. Jeżeli Państwo dywagują sami ze sobą, czy pojechać, czy nie, czy na pewno, bo to drogo, czy na pewno tam, bo ja tam już byłem, i czy w ogóle to jest, czy to ma jakikolwiek sens, to proszę przestać w ten sposób myśleć, tylko proszę wsiąść w jakikolwiek pojazd i zrealizować wakacje i urlop. Państwo powinni wyjechać teraz na urlop, bo jeżeli Państwo tak zrobią, to na pewno uznają Państwo ten czas za udany. A jeśli Ktoś z Państwa chciałby teraz myśleć o nowym samochodzie, to powiem tak, poczekajmy trochę, to jeszcze nie ta pora. Dziękuję za wysłuchanie odcinka, polecam się serdecznie, dziękując raz jeszcze i dobrawróżba.pl. Czekamy na Państwa.